Witam wszystkich bardzo serdecznie na grudniowym czytaniu dla bliźniąt. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Drogie bliźnięta, karty dla Was na grudzień. Mamy 8 monet, 6 monet, 10 monet, 4 monety, kartę cesarzowej i kartę śmierci. Przede wszystkim, no oczywiście, bardzo dużo monet, więc tak naprawdę te energie, które krążą wokół Was, dotyczą świata fizycznego, dotyczą tego, co od jakiegoś czasu próbowaliście zrobić albo do czego próbowaliście znaleźć rozwiązanie. Patrząc na kartę 8 monet, to możecie sobie wyobrazić na przykład kogoś, kto próbuje rozwiązać trudne równanie matematyczne, na przykład, albo próbuje znaleźć odpowiedź na jakieś trudne pytanie. Trudne z pozoru może być łatwe, <laughs> ale z jakiegoś powodu nie jesteście w stanie złapać tej odpowiedzi. I to, co karty nam tutaj pokazują, to jest to, że szukacie w złym miejscu. 6 monet po 8 monetach w tym rozkładzie pokazuje mi, że Wy już tą odpowiedź otrzymaliście. Że to już Wam było dane. Albo dawno, albo niedawno, tak czy siak, to już jest w zasięgu Waszej ręki. Dlatego mówię, że tak jakby szukacie nie w tym miejscu, bo mam wrażenie, że szukacie nowych rozwiązań. Oczywiście czytanie ogólne, więc to może dotyczyć jakiejkolwiek sfery Waszego życia. Są to energie ogólne, więc używajcie tutaj swojej intuicji. Ale jest to jakaś sprawa, którą chcecie rozwiązać, albo jakiś problem, który chcecie rozwiązać i cały czas próbujecie znaleźć właśnie to rozwiązanie, ale tak jakby nie macie takiego poczucia, że to rozwiązanie jest oczywiste, a karty pokazują, że jest. I Wy już to wiecie, tylko tak jakby nie znajdujecie tej odpowiedzi, bo kierujecie swoją uwagę w zupełnie innych kierunkach. I dalej mając te 10 monet, jak spojrzycie sobie na tą kartę, mam nadzieję, że będzie dobrze widać, to wygląda po prostu jak szuflada pełna monet. I teraz sobie wyobraźcie, że próbujecie znaleźć jakieś rozwiązanie, albo próbujecie, albo chcecie na przykład coś zrobić i przypominacie sobie, że w sumie to macie narzędzie, które mogłoby Wam ułatwić całą sprawę i zaczynacie tego narzędzia szukać i otwieracie tę szufladę, a tam tyle rzeczy. I to też niekoniecznie musi być w świecie fizycznym, to mogą być po prostu jakieś myśli, wspomnienia, pomysły, cokolwiek. Ale tak jakby zaczynacie właśnie szukać tego albo w pamięci, albo w świecie fizycznym. I możecie się troszeczkę w tym zagubić, bo tak jakby To, co już jest w zasięgu Waszej ręki. Do tej pory tak jakby ignorowaliście to, ale kiedy zdajecie sobie sprawę, że faktycznie ta odpowiedź już jest gdzieś tutaj, że Wy już ją poznaliście, tylko musicie ją wziąć do ręki, tylko najpierw musicie ją znaleźć, czy sobie przypomnieć, czy po prostu właśnie znaleźć tą fizyczną rzecz. Nagle sobie uświadamiacie, jak dużo rzeczy musicie przejrzeć, żeby wyłapać tą jedną konkretną, ten jeden konkretny klucz. Tutaj mamy też klucz na tej karcie. Możecie się czuć trochę jak w takiej energii chaosu. Przez chwilę. Możecie się poczuć troszeczkę zagubieni w tym. Może się pojawić też trochę irytacji, że ojejku, no skoro ta odpowiedź już jest, to nie powinno mi to sprawić problemu, żeby ją znaleźć, tak? Ale patrząc tutaj na tą ilość różnych opcji, które są dla Was dostępne, może się pojawić trochę właśnie irytacji albo frustracji, tak? Ale znajdziecie to, znajdziecie tę odpowiedź, przypomnijcie sobie. Oświeci Was po prostu, że rozwiązanie to nie jest żadna innowacja, tylko coś, co już Wam było w jakiś sposób dane, albo coś, przez co już przeszliście. I dalej mając te cztery monety, to jest tak jakby taka eureka. Jak już uda Wam się wyłuskać spośród tego natłoku rzeczy czy myśli z przeszłości, czy rzeczy, które zgromadziliście, uda Wam się wyłuskać właśnie te, które są odpowiedzią na to Wasze pytanie, tak jakby te rzeczy, które rozwiązują ten Wasz problem, to to jest właśnie ta eureka i przytulacie to do siebie. To tak jak właśnie, no na przykład mamy jakiś klucz, na przykład do furtki, do naszej działki i do tej, tak jakby nie zaglądaliśmy na tą działkę przez 2 lata i nagle sobie przypominamy, że w sumie tam na tej działce coś tam jest, tylko musimy znaleźć klucz do tej furtki i zaczynacie szukać tego klucza. I długo Wam schodzi, bo klucz jest mały, tak? Wiecie, jak on wygląda, ale trudno go dojrzeć, tak jakby w tym zbiorowisku, tak? Różnych rzeczy. I to jest właśnie te cztery monety, to jest ten moment, kiedy o, znalazłem, jest. I ten klucz otwiera Wam właśnie tą furtkę. Dlatego mamy tutaj cesarzową. Tutaj tak jakby znajdujecie tą odpowiedź i przechodzicie przez tą bramę. To, co Was do tej pory blokowało, tutaj tak jakby właśnie to szukanie w złym miejscu, zupełnie tak jakby odchodzi w przeszłość. I otwiera Wam się właśnie ta brama. I to jest, cesarzowa jest to między innymi energia kreatywności, energia tworzenia. I to Was zupełnie odblokuje. Ale po cesarzowej mamy śmierć.
Mam wrażenie, że na przykład jeżeli dotyczy to jakiegoś projektu i tutaj już jesteście na jakimś kolejnym, powiedzmy 10. etapie w tym projekcie. Po otworzeniu tej furtki, tej bramy tutaj, zaczynacie widzieć wszystko tak jakby z innej strony, zaczynacie widzieć wszystko inaczej. Całą tą sytuację, jeżeli na przykład dotyczy to jakiejś sytuacji w pracy, czy związku, czy czegokolwiek, czy przyjaźni, tak? Zaczynacie widzieć to z innej strony i widzicie, co już nie jest potrzebne, co powinno odejść. I tak naprawdę nie wymaga to żadnej akcji z waszej strony, bo to naturalnie odchodzi. Karta śmierci jest tak jakby jest to śmierć i usuwanie w naturalny sposób. Tylko czy wy będziecie w stanie to z łatwością zaakceptować, czy nie? I właśnie dla przykładu jeszcze raz z tym projektem. Już w jakiś sposób byliście zaangażowani, już bardzo dużo rzeczy zostało zrobionych, brakowało Wam właśnie tej jednej odpowiedzi. W momencie, jak ją znajdujecie, okazuje się, że na przykład 70% tego, co już do tej pory udało Wam się stworzyć, nagle okazuje się bezużyteczne. Nagle zaczynacie widzieć, że to w ogóle na przykład już nie pasuje do tego Waszego projektu. A wręcz może nawet i psuć i po prostu powinno to zostać w jakiś sposób usunięte. Ale mam wrażenie właśnie ta energia tej cesarzowej jest to energia bardzo Was wspomagająca w tym procesie usuwania, w tym procesie transformacji. Ponieważ trudno byłoby znieść, patrząc tylko na to, co jest usuwane. Czyli że mamy po prostu widok na przykład na miasto, które popada w ruiny, tak? I później przeradza się w pustkowie. To by bolało, ale ponieważ macie tą energię cesarzowej, w tym samym czasie, kiedy tutaj coś odchodzi albo usuwacie coś, coś jest usuwane, w tym samym czasie coś nowego jest tworzone. Więc to bardzo nam fajnie tak jakby równoważy całą tą energię dla Was. I jest Wam o wiele łatwiej psychicznie i emocjonalnie poradzić sobie z tą zmianą. Jest to coś, co prawdopodobnie mocno Was zaskoczy, bo tutaj patrząc na te 8 monet, tą zadumę, tak jakby mocne zaangażowanie w Wynalezienie rozwiązania. Zaangażowanie w poszukiwanie nowej rzeczy, która rozwiąże ten problem. Zupełnie tak jakby odcięło Was od rzeczywistości, ten moment tutaj. Dlatego to może tak jakby być właśnie tym zaskoczeniem. Ale to nie spowoduje żadnego załamania po Waszej stronie, załamania energii czy załamania emocjonalnego, dlatego że macie właśnie dwie pozornie sprzeczne energie. Z drugiej strony tak naprawdę te dwie energie to jest jedna wielka całość, tak? Bo obie te karty oznaczają też cykle. Cesarzowa jest to tak jakby zrozumienie cykliczności życia, natury. A karta śmierci to jest właśnie, i tak jakby cesarzowa to jest głównie tworzenie i kreatywność, że rośnie wszystko, że można mieć zbiory. A karta śmierci to jest właśnie ta zima. To jest właśnie tak jakby usuwanie chwastów, usuwanie obumarłych gałązek, nie wiem, zgrabianie opadniętych liści na takiej zasadzie, więc te karty pozornie sprzeczne pięknie się uzupełniają. Dlatego mimo tego, że to będzie tak jakby zaskoczenie dla Was, znalezienie tej odpowiedzi, czy zauważenie tego procesu zmiany, przejdziecie przez to dość łagodnie. Oczywiście będą górki, będą dołki, tak? Tylko że nie będziecie odczuwać drastycznej różnicy między górkami a dołkami. To będą raczej takie malutkie pagórki. O, mam nadzieję, że rozumiecie, co próbuję tak jakby Wam tutaj opisać. <clears throat> Równowaga tych energii jest po prostu dla Was wspierająca i Wy będziecie to odczuwali. Będziecie odczuwali ulgę za każdym razem, kiedy coś będzie usuwane albo będzie zanikało. I będziecie też czuli radość, kiedy będziecie widzieli, że po drugiej stronie coś zaczyna kwitnąć, ale to jest tak jakby wszystko dzieje się w tym jednym waszym ogrodzie. Gdzie tutaj na przykład moglibyśmy sobie porównać, że próbowaliście znaleźć jakiś nawóz do tego ogrodu. Tak? Tą energię tutaj, gdzie się zastanawialiście. Czyli, że chcieliście, żeby ten ogród pięknie Wam kwitł. Ale tutaj tak jakby właśnie jest zrozumienie, że część roślin musi zostać usunięta, żeby zrobić miejsce dla innych roślin, które są na przykład dla Was ważniejsze, żeby te rośliny miały przestrzeń i lepszy dostęp do słońca, żeby pięknie urosnąć.
Takie energie nam się pokazują. I teraz z kart archetypów, karta dla Was na grudzień. Mamy kartę o nazwie Companion, czyli towarzystwo. Tutaj równie dobrze może chodzić na przykład o jakieś bliższe grono znajomych. Albo na przykład właśnie rozwiązaniem tego Waszego problemu jest jakaś osoba, o której nawet być może nie pomyśleliście, kiedy szukaliście tego rozwiązania. I dlatego nam się te 6 monet tutaj pojawiło, jako tak jakby to rozwiązanie w zasięgu ręki. Czyli że tym rozwiązaniem może być osoba albo pomysł jakiejś osoby, którą znacie. Tylko teraz której? Tak? Dlatego 10 monet. Czyli dużo osób. I zastanawiacie się, która to będzie. Ale znajdziecie to. I tak jakby właśnie pojawia nam się ten proces renowacji, o, nazwijmy to tak. Czyli usuwanie łuszczącej się farby i później malowanie na nowo. Z talii wyroczni karta dla Was na grudzień nazywa się Revision, czyli przeglądanie tego, co jest, powtórka też, ale tutaj w tym przypadku bardziej chodzi właśnie o przegląd tego, co macie w zasięgu ręki. Czyli, że tak naprawdę no, po prostu potwierdzenie tej energii, która nam się tutaj pojawiła. No bo jeżeli nie jesteście w stanie znaleźć nowego rozwiązania, to tak naprawdę nie macie innego wyjścia. Musicie się przyjrzeć jeszcze raz temu, co jest. I tam znajdziecie ten klucz. Ok. Zostawię to na tym. W części rozszerzonej zobaczymy sobie, jak te energie rozwiną się dalej. Tutaj mamy kolejne 3 karty tarota. Oprócz tego będzie jedna karta z talii zwierzęcej. Będzie to energia zwierzęca, która tak jakby będzie Was wspierać w grudniu. I będą jeszcze 3 karty z tarota kruczego. Kruk pokazuje nam rzeczy, które mogą umknąć naszej uwadze w momencie, kiedy skupiamy się na tym, co się tutaj dzieje, ale mogą to być rzeczy krytyczne, jeżeli chodzi albo o nasz dobrobyt, albo o to, jak ten miesiąc będzie dla nas przebiegał. Tak naprawdę to by było na tyle. Jeżeli macie ochotę zobaczyć te dodatkowe wiadomości, to zapraszam, link podaję poniżej. A jeżeli nie, to dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wesołych świąt. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.